Chwała Bogu, kolejna piękna niedziela, dobry moment na dawkę inspiracji. Posłuchajcie tej historii. W tym tygodniu mogłem spotkać się z moim wieloletnim przyjacielem. Razem studiowaliśmy 20 lat temu i mieliśmy wiele wspaniałych wspólnych chwil. I następnie utrzymywaliśmy tę relację, budowaliśmy ją przez kolejne lata. I w tym ubiegłym tygodniu mogliśmy się spotkać na kawie, na herbacie, mieć miły czas społeczności, rozmowy i wspólnoty. Ten człowiek to jeden z pastorów SH Północ, największego kościoła obecnie ewangelikalnego w Polsce. Konrad Krajewski, wspaniały brat, wspaniały pastor, wspaniały ojciec. Przeszedł w życiu przez różnorodne tragedie, ale z Panem Jezusem przezwyciężył je wszystkie. I w tym sensie jest Bożym bohaterem. I za to również go cenię, że jest sługą Bożym i dalej możemy zacieśniać nasze relacje. I było to wspaniałe spotkanie. Ale posłuchajcie tej historii, co wydarzyło się, gdy urodziło się jego pierwsze dziecko lata temu. Pojechaliśmy, aby ich odwiedzić i dać skromny prezent z okazji narodzin dziecka. Kupiliśmy pampersy i inne drobiazgi. I kiedy byłem razem z nimi, mieliśmy wspaniały czas, świętowaliśmy narodziny dziecka. Wychodząc od nich z domu, wręczyli mi kopertę i w tym momencie w pierwszej reakcji nie chciałem jej przyjąć. Natomiast powiedzieli, że to jest coś, co Pan Bóg kazał im zrobić, aby nas pobłogosławić. Pomyślcie sobie, to jest moment, w którym oni mają zbierać prezenty. To nie jest okazja dla nich, aby siać. Ale Bóg powiedział im, że mają pobłogosławić moje życie i to zrobili. Co się okazało? My w tym momencie wraz z żoną mieliśmy pewną potrzebę finansową, o którą modliliśmy się do Boga, aby ją zaspokoił. I Pan Bóg użył ich właśnie. Jak się okazało, dar, który nam wręczyli zupełnie niespodziewanie, w zupełnie niespodziewanym momencie, był 10 razy większy, właściwie około 10 razy większy niż to, co myśmy im dali i zaspokoił tę potrzebę, którą mieliśmy. A więc po pierwsza lekcja taka: siej, a zbierzesz. Myśmy zasiali z niedostatku, aby ich pobłogosławić, a Pan Bóg nas pobłogosławił jeszcze więcej z nieoczekiwanego miejsca, gdyż tego nie spodziewaliśmy się. A więc tak też funkcjonuje relacja miłości i przyjaźni, że błogosławimy się, nie patrzymy na okoliczności, w których się znajdujemy w danym momencie. To nie była okazja dla nich do wręczania prezentów, to był moment dla nich do przyjmowania prezentów, ale Bóg im powiedział i zrobili to. Pobłogosławili nas, my pobłogosławiliśmy ich i nasza relacja była jeszcze bardziej zacieśniona. A więc drodzy, zachęcam Was. Siejmy, siejmy miłość w siebie wzajemnie, kochajmy się, radujmy się w Panu. To piękny dzień, który Pan nam dał. Budujmy Boże relacje ze sobą. Niech Was Pan Bóg obficie błogosławi. To dzień, który dał nam Pan.